No cześć! Cześć, zapraszam na dzisiejszy vlog. Mam nadzieję, że was nie zanudzę, bo Maciek mi mówił w trzeciej przerwie tu w pra- pracy: Dorenda, ty dzisiaj coś nagraj. A ja mówię, ale o czym? Coś pogadasz przez dziesięć minut. Ale ja nie umiem gadać przez dziesięć minut. Ale ciebie lubią słuchać. Ale ja mam nadzieję, że lubicie mnie słuchać, dlatego że czasem mówię, staram się przynajmniej, staram się przynajmniej mówić jakieś mądre rzeczy, a nie dlatego, że gadam jakieś głupoty. No na szczęście jeszcze miałam godzinkę, żeby pomyśleć o jakimś temacie i coś wymyśliłam, więc nie ma potrzeby, żeby dziesięć minut gadać o tym, jak, jaka jest paskudna pogoda i jak dzisiaj marzłam i jak mi palce zesztywnęły ze zimna i w ogóle trudno było mi włączyć kamerę, bo nie miałam siły już, żeby wcisnąć potrzebne przyciski. I o tym, jak powoli sad się zmienia w duże błoto. Tutaj raz przyjechał traktorek, widzicie już, jak widać te ślady, te błoto. Parę dni temu, jak jeszcze nie padało, to wszystko była ładna zielona trawa, mimo że parę razy już przyjechał traktorek. A wiecie, że w zeszłym roku na końcu było tyle błota, że nawet nie zbierali ostatnich jabłek, bo traktorki nie dały rady w tym błocie ciągnąć te ciężkie przyczepki z jabłkami. No więc, więc nie będę musiała wam tym wszystkim zanudzać. Wystarczą te dwie minutki. Ja chcę jak najszybciej do domu, gdzie jest ciepło i sucho i gdzie można zjeść obiad czy kolację, czy jak to się nazywa o tej godzinie. Ciepły posiłek w każdym razie i o tym też będę, e, no, postaram się wam coś opowiadać, bo myślę, że już wystarczy e, ilość zdjęć, które robiłam w ostatnich tygodniach, tych wszystkich różnych ciepłych obiadach. Pytanie już kilka razy nam zada- zadaliście, jak wygląda holenderski obiad, więc dzisiaj chcę wam trochę pokazać. No, zobaczymy się w domu, pa. No, wróciłam do domu. Jest ciepło, podgrzałam się trochę, zjadłam już kolację i zaraz wam pokażę te wszystkie zdjęcia, które zrobiłam w ostatnim czasie i powiem wam po prostu, co to jest takiego, czy to jest typowo holenderskie, czy nie. Więc zapraszam.
Więc tak, yy, najbardziej typowy posiłek, taki ciepły w Holandii, no taki tradycyjny oczywiście, to są gotowane ziemniaki, jakieś gotowane najczęściej y, warzywa i jakieś mięso. I tak jak tutaj na przykład y, z porem gotowanym i mielonym. Albo i tak jak tutaj z buraczkami i boczkiem. Albo tak jak tutaj z kiełbaską i kalafiorem. Widzicie ten ciemny sos? To jest właśnie sos zrobiony z, z tłuszczu, w którym mięso było smażone. I prawie do każdego takiego posiłku się go podaje. Ale ja nie zawsze go dodaję na swój talerz. Albo tutaj, tutaj były resztki, więc są i por, i buraczki, i jeszcze jest takie mięso, tutaj jest mielone mięso zawinięte w boczku. Slaving to się nazywa. Bardzo smaczne. Albo tutaj y, to jest cykoria, która jest zawinięta w, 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 w szynce i y, w serze i potem jeszcze pieczone, żeby ten ser się, się piekł. No i też ziemniaczki do tego. Oczywiście mamy też inne wariacje, na przykład zamiast ziemniaków jest jakiś tam ryż na przykład, sałata, znów ten, to samo mięso z boczkiem owinięte, owinięte w bocz, boczku, albo tutaj też y, ryż zamiast ziemniaków, a znów inna sałata, y, albo z frytkami. Tutaj to w środku to też jest mięso, to, jest, to się nazywa frikandel i to jest taka kiełbaska, yy, to jest bardzo drobno mielone mięso, przyprawione. Zawsze się mówi, że tam w środku są różne dziwne rzeczy, na przykład oczy krowy yy, czy inne. Nikt nie wie, czy to jest prawda, czy nie, ale, ale to jest smaczne. I to jest smażone na głębokim oleju, a tu w środku już jest przekrojone i w środku są sosy i, i kawałki cebuli. Frikandel special to się nazywa, z tą cebulą i tak dalej. A tutaj jeszcze inna wariacja. Tu, tu, tu to może nie bardzo widać, ale to są placki ziemniaczane. Niektóre się trochę nie udały i dlatego dziwnie wyglądają. I kiełbaski. No, widzicie, to są... To już nie jest tak naprawdę typowo holenderskie, ale no... Już nie jemy tylko holenderskie rzeczy, jemy też dużo, jest dużo wpływów z innych, z kuchni innych krajów teraz, więc, więc jak najbardziej takie rzeczy też jemy. Co jest bardzo typowe, to jest stamppot. A stamppot to znaczy, że jest, są ziemniaczki tłuczone, czy jak to się mówi, tłuczone?
Mieszane z warzywami, ewentualnie też z mięsem, z jakimś boczkiem czy coś takiego, z kawałkami, albo podane z, z, z kiełbaską, różnie to bywa. Tutaj akurat to jest z kapustą pekińską i z, z sosem z jabłek obok. A tutaj na przykład mamy ziemniaki z kiszoną kapustą. Też można to robić z endywią, można to robić z, z jarmużem, to jest popularne. No i właściwie ze wszystkim, z, z, z marchewką i cebulą. Różne wariacje są. To jest bardzo łatwo, bo wszystko gotuje się w jednym garnku i no więc, więc to jest jakby, to jest bardzo tradycyjne jedzenie. Jak już mówiłam, jest dużo wpływów z innych kuchni, na przykład z kuchni włoskiej, jakieś tam różne makarony, z kuchni indonezyjskiej to jest bami, te, te makarony. Tam to po prawym, w prawym górnym rogu to się nazywa krupuk i to są takie chrupki z krewetek, no nie tylko krewetki, pewnie też coś innego. I, i to żółte to jest jakaś taka kiszona kapusta, no po, po indonezyjsku. <laughs> Różne indonezyjskie rzeczy jemy. Jeszcze inne makarony, to już przystosowane, no to mama sama wymyśliła, z czym to będzie, to nie jest po włosku. Tutaj jakiś ryż z curry, no różne, różne rzeczy z innych kuchni też, też teraz je, się je tutaj. A w końcu jeszcze lubimy też różne zapiekanki. Więc y, często to jest albo z makaronem, albo z ziemniakami na dole, potem jakieś mielone mięso, czy, czy bez mięsa, jakieś warzywa, często na górze jakiś ser, który jest y, przypiekany. I tak wychodzi na talerzu. Albo tak bardziej, co można tak w jednym kawałku wyjąć, tak jakby to był jakiś tort, tutaj z jakimś jajkiem jeszcze polanym. Więc takie zapiekanki też bardzo lubimy i regularnie jemy. I no to właściwie jest wszystko, co mam do pokazania. Oczywiście jemy dużo więcej. To są po prostu rzeczy, które my tutaj w ostatnim czasie jedliśmy. Nie nagrałam wszystkiego, bo Zawsze, czasem zapomniałam po prostu robić zdjęcie, niestety. No, to, to było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że zobaczyliście coś ciekawego, nowego i że się spodobało. Chciałbym jeszcze przypomnieć, że dzisiaj o dwudziestej pierwszej wieczorem będzie live, gdzie będziemy odpowiadać na wszystkie wasze pytania, jeśli przynajmniej przyjdziecie i je zadacie. Więc mam nadzieję, że do zobaczenia. A inaczej jutro pewnie w następnym vlogu do zobaczenia. Pa!